Drodzy bracia i siostry, dziś obchodzimy to wspomnienie świętego Klaudiusza la Colombière, który był spowiednikiem i kierownikiem duchowym Małgorzaty Marii Alacoque, tej, której Pan Jezus objawił miłość swojego serca. I od niej też rozpoczyna się kult Serca Bożego, ten kult, który dla nas, zwłaszcza w tej bazylice, jest tak niesamowicie ważny i który odegrał tak wielką rolę w całym Kościele, a także w naszej ojczyźnie. Pamiętamy, że w tym miejscu właśnie biskupi polscy poświęcili naród polski sercu Jezusa i to dwukrotnie. Najpierw po odzyskaniu niepodległości, kiedy trwała ta wielka nawała bolszewicka na Polskę, a potem w stulecie tego wydarzenia, tutaj także, parę lat temu, aby znów odnowić to poświęcenie, aby poświęcić się właśnie miłości Boga, by z jednej strony z tej miłości przyjąć przebaczenie naszych grzechów, ale też i otrzymać moc do życia chrześcijańskiego, to znaczy do życia w miłości teraz, kiedy trwa inna nawała, równie ateistyczna, a może nawet bardziej przemyślna, bardziej podstępna niż wtedy, bo wtedy to, co przychodziło, przychodziło jako rodzaj zniewolenia, takiego otwartego zniewolenia. Teraz również przychodzi zniewolenie, ale ukryte pod nazwą wolności. Tak często posługiwał się ludźmi zły duch. Często przedstawiał siebie jako anioł światłości. Dlatego Pan Bóg dawał te kolejne dary Kościołowi w postaci objawień prywatnych. Z tym, że z tymi objawieniami prywatnymi jest zawsze tak, iż trzeba je rozeznać, czy rzeczywiście pochodzą od Pana Boga. I potrzeba ludzi, którzy mają to wyczucie, tę łaskę rozeznawania duchów. I ona spe- specjalnie zaznaczyła się w świętym Ignacym, w charyzmacie ignacjańskim, jednym ze sposobów poznawania, może najważniejszym, przynajmniej dla nas, sposobów poznawania tej sztuki rozeznawania, a raczej otwierania się na ten dar rozeznawania są ćwiczenia duchowe świętego Ignacego. Dlatego też nie jest przypadkiem, że to właśnie jezuici stali się ważnymi kierownikami duchowymi w, w procesie rozeznawania charyzmatów w Kościele. Ojciec Klaudiusz de la Colombière Był właśnie takim kierownikiem duchowym, rozeznającym też te objawienia, które Pan Bóg dał siostrze Małgorzacie Marii Alacoque i nie tylko rozeznającym, ale także głoszącym potem kult Serca Bożego w Kościele. Powtórzyło się to i tu w Krakowie. Kierownikiem duchowym, spowiednikiem siostry Faustyny byli jezuici, przede wszystkim ojciec Józef Andrasz, który tutaj pracował, odprawiał msze święte w tym kościele, był dyrektorem Apostolstwa Modlitwy i jednocześnie spowiednikiem sióstr na Łagiewnikach, nie tylko zresztą ich, ale także innych dwóch mistyczek krakowskich. Ale przede wszystkim to, co chcemy podkreślić teraz, ten kult miłosierdzia Bożego, który również Pan Bóg nam dał na nasze czasy, abyśmy się powierzali Bożej miłości, aby w ten sposób stawiać zaporę temu, co według Biblii, jak słyszeliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu, zaporę postawił potop. Pan Bóg przyrzekł, że już więcej nie spuści potopu na ziemię, że nie wyniszczy w ten sposób ludzi grzesznych, że ten, ten potop jest tylko zwiastunem czegoś, co jest dla nas niesamowicie ważne, co powstrzymuje grzech, to sakramenty święte. Przede wszystkim te sakramenty, które objawiły się w sercu Jezusa Chrystusa, w przebitym sercu, bo jak wiemy ze świadectwa świętego Jana Ewangelisty, z przebitego serca Jezusa wypłynęły krew i woda, które, jak to podkreślają z całą mocą ojcowie Kościoła, co podjął także Sobór Watykański drugi, są symbolami najważniejszych sakramentów Kościoła, chrztu i Eucharystii. Woda chrztu, krew Eucharystii. To są te fundamentalne sakramenty Kościoła, które stawiają zaporę złu. Sakramenty, w których działa Bóg, oczyszczając nas z grzechu pierworodnego we chrzcie i udzielając nam siebie samego. Jezus Chrystus daje nam sam siebie w ciele i krwi, a więc w całej swojej osobie, z całą swoją miłością w Eucharystii. I ten sakrament trzeci, który ojcowie Kościoła będą nazywać drugim chrztem, sakrament pojednania, sakrament pokuty, aby się ciągle odnawiać w Bożej łasce, aby ciągle zmywać te grzechy, które przez ludzką słabość, a czasami głupotę, czy zarażenie się tymi błędnymi ideologiami kalają nas, sprawiają, że szatan Usidla nas, bo też po to są te sakramenty, aby szatan nad nami nie miał władzy, bo on ją zyskuje wtedy, kiedy popadamy w grzechy. Usidla nas na różne sposoby. Sami, sami to wiemy być może z naszego, z naszego doświadczenia, że jeśli już popełni się jeden grzech, to jakby znikała ta tama przed popełnianiem następnych. Co więcej, szatan nas wtedy oskarża też, oddalając nas, odrywając nas od tego, co najcenniejsze, co, co te grzechy powstrzymuje. Boże miłosierdzie, Boża miłość, która jest dla nich zaporą. Szatan odbiera nam wtedy wiarę w dobroć, miłosierdzie Boże. A mówi Pan Jezus do siostry Faustyny, że zły duch boi się ludzi ufających mojemu miłosierdziu. Boi się ludzi ufających mojej dobroci, bo nie ma nad nimi władzy. Kiedy człowiek traci tę ufność, traci to zawierzenie, wtedy szatan ma do niego znacznie większy dostęp, niszcząc jego samego i niszcząc przez niego innych. A więc to wezwanie, które kieruje przez ten kult Serca Bożego do komunii wynagradzającej, do tej bliskości z Jezusem Chrystusem, kieruje przez ojca Klaudiusza do nas, przez najpierw Małgorzatę Marię Alacoque, tego jej spowiednika, kieruje przez Boże Miłosierdzie, przez siostrę Faustynę, przez ojca Andrasza, przez to dzisiejsze Słowo Boże, abyśmy otwierali oczy, abyśmy dali, pozwolili Panu Bogu, aby leczył nasze oczy, tak jak widzimy, Jezus Chrystus leczy oczy niewidomego, a czyni to stopniowo. Najpierw um, zwilża mu śliną y, oczy, potem kładzie na niego ręce. To zwilżenie oczu śliną to jest piękny symbol, ponieważ dla tradycji Kościoła, dla ojców Kościoła ślina kojarzy się z Bożym Słowem, bo też jeśli byśmy nie mieli śliny, nie moglibyśmy mówić, zaschłoby nam w ustach. Ślina jest po to też, aby mówić i związana jest z Bożym Słowem, więc to Słowo Boże, które otwiera nam oczy na Bożą miłość i te ręce, które Jezus Chrystus wkłada na niego, to symbol udzielania Ducha Świętego, a więc tego, który ciągle mówi nam w sercu: Bóg cię kocha, Bóg cię kocha, Bóg jest miłością. I kiedy Pan Jezus doprowadza go już do pełnego widzenia, otwiera mu w pełni oczy. Kiedy on przejrzał zupełnie i został uzdrowiony, widział wtedy wszystko jasno i wyraźnie. I to jest, bracia i siostry, ważne, abyśmy widzieli jasno wyraźnie i wyraźnie z jednej strony miłość Pana Boga do nas, a z drugiej strony też podstępy złego ducha. Byśmy i my, każdy z nas miał ten dar rozeznawania. I mówi Jezus dalej, posyłając go do domu, tylko do wsi nie wstępuj. Dziwne to.
To znaczy nie wracaj do starego sposobu życia. Żyj nowym życiem. Żyj według tego, co otrzymałeś, według tego widzenia, tego czystego patrzenia, jasnego patrzenia, zarówno na wspaniałość miłości Boga objawionej w sercu Jezusa, jak i też na zło, które jest w tym świecie i za którym ostatecznie stoi zły duch, ciągle starający się wciągnąć nas w grzechy, w upadki, przekonać nas, że Pan Bóg nas nie kocha, że zostawił nas. My przychodzimy tutaj, aby ciągle się odnawiać, aby ciągle odnawiać w nas nasz chrzest, wiarę w miłość Pana Boga i tę czystość naszych oczu, czystość naszych oczu serca, by widzieć i żyć z miłości Boga. Amen.